Jest miasteczko nie za duże, w sam raz, aby żyli w nim szczęśliwie ludzie. Może znajdziesz je na mapie, bardzo znane i przy głównej leży trasie. Pięknie domy zbudowane, drzewa, kwiaty i ogródki są zadbane. I przy lasku nad jeziorem wyjątkowo bardzo ładnie położone. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię, nie odejdę stąd. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię go. To miasteczko jest urocze, konwenanse pozostają na uboczu. Tu przechodzień zna drugiego, jeden z drugim jest kolegą znajomego. Każdy tu jest tobie bratem, a jak szczęście ci dopisze, to i swatem. Już w tym mieście mamy wszystko, może wkrótce też kosmiczne lądowisko. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię, nie odejdę stąd. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię go. Czasem człowiek gdzieś wyjeżdża, I u obcych na zachodzie szuka szczęścia, lecz tam długo nie pomieszka, bo mu tęskno za swoimi do Swarzędza. Nie rozglądaj się po świecie, bo miasteczka już takiego nie znajdziecie, tak bliskiego swojskiej duszy, że każdego swą urodą musi wzruszyć. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię, nie odejdę stąd. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię, nie odejdę stąd. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię, nie odejdę stąd. Niech Chicago schowa się, ja w Swarzędzu mieszkać chcę. Tu jest mój rodzinny dom, nie zostawię go.
No. No. Chciałeś wstać? Chciałeś wstać na nóżki?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
<laughs> Telewizja osiedlowa, środek lata, upalne popołudnie, a pani z dziećmi tu na skwerku na osiedlu Kościuszkowców. Czy można wiedzieć, co pani w tej chwili planuje, co pani robi?
W tej chwili, tak jak widzę, widzi pan, siedzę. Po prostu oczekuję na powrót córek z kolonii, które przebywają w Busko-Zdroju.
Aha. Dwóch córek, tak?
Dwóch córek, oczywiście, dwóch.
A te małe dzieci tutaj?
Znaczy ta dwójeczka, ten malutki jest Oskarek, półtora roku.
Oskarek, tak?
Tak, tu jest Dajanka, dwa i pół roku.
Dajanka?
A tu...
To zaraz, to już mamy cztery, tak?
To już mamy cztery.
Mamy cztery.
Ale to jeszcze nie wszystko, proszę pana.
Nie wszystko?
Dwóch chłopców jeszcze jest u babci na wakacjach.
Niesamowite, czyli z tego wynika, że ma pani szóstkę dzieci, tak?
No dokładnie. Nic dodać, nic ująć. <laughs>
Niesamowite, że mamy przed sobą matkę bohaterkę. Może takie pytanie, jak pani sobie radzi z wakacjami? Jak pani zaplanowała wakacje?
Znaczy ogólnie wakacji nie planowałam. No, nieplanowane wakacje w zasadzie wypadają najlepsze.
Tak?
Mimo to, że spędzane w mieście, ale znajdujemy tyle czasu, żeby wyjść gdzieś nad wodę, żeby gdzieś wyjść na, na weekend z dziećmi. Zmartwienia żadnego nie ma. Owszem, no jest trochę kłopotów, bo maluszki. Ale jakoś...
Czyli Oskarek, tak, to i dwa lata ma?
O, Oskarek ma półtora roku.
Półtora roku Oskarek.
Mhm.
Dajanka ma dwa i pół roku.
Dajanka ma dwa i pół roku. Jest jeszcze
Czekamy na przybycie z kolonii. Yy,
Romki dwanaście lat, Darii czternaście lat, a chłopacy cztery lata Dawid i piętnaście lat Sebastian.
a chłopacy? Przebywają u babci, u babci.
Przebywają u babci na wakacjach. Mhm. Też dopiero wrócą końcem lipca.
Ale tak w ogóle, pomijając sprawę wakacji, jak pani w ogóle sobie organizuje życie rodzinne?
Tak?
Pracuje pani, czy w tej chwili pani ma przerwę w pracy?
Znaczy obecnie przebywam na urlopie wychowawczym, ale faktycznie ma pan rację, dużo zależy od organizacji właśnie domowej.
Organizacji.
W związku z tym na brak czasu wolnego też dla siebie nie narzekam. Mam wszystko tak zorganizowane jak w zegarku. Mam czas dla dzieci, mam czas na, na posprzątanie, na przygotowanie posiłku, mam czas na wyjście jeszcze na spacer, czy zrobienie sobie jakiegokolwiek makijażu, czy, czy wyjść gdzieś do sąsiadki na kawę.
No wygląda pani wspaniale, rzeczywiście przy szóstce dzieci to aż trudno sobie wyobrazić, że może tak wspaniale wyglądać.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Czyli po prostu mając szóstkę dzieci można też organizować sobie życie. A pani,
Oczywiście, że można, to wcale nie jest powiedziane, że nie.
czy rozumiem, w tej chwili przebywa pani na urlopie wychowawczym, tak?
Tak, tak, tak.
Tak. A nie tkni się pani do pracy trochę?
Znaczy wie pan, w zasadzie tęskno mi. Tęskno mi, no ale no nie mam wyjścia. Zamierzam też pójść tak na pół etatu na razie w sezonie. Co będzie dalej, czas okaże swoje, czy będę mogła pracować po sezonie, czy nie. Ale, ale jeszcze mi się praca marzy, także nie myślę siedzieć w domu, mimo to, że, że jest <laughs> szóstka tego drobiazgu.
Jest to rzeczywiście przypadek szczególny. No, serdecznie gratuluję tylu dzieci wspaniałych, miłych. No i również gratulacje z powodu no, tak wspaniałego zorganizowania sobie życia, no bo widzę, że pani uśmiechnięta, zadbana, ma czas na to, żeby z dziećmi spacerować. Teraz no, dzieci na kolonii, jedne u babci, a z tymi maluchami wiadomo, no, nic, nikt nie zastąpi mamy.
No zgadza się, ale myślę, że każda kobieta znajdzie trochę czasu i dla siebie. <laughs> Dziękuję panu bardzo.
I tym optymistycznym akcentem serdecznie pani dziękujemy. No życzę przyjemnych wakacji.
Dziękuję wzajemnie.
Cześć wędkarze, co tu łapiecie?
Ryby.
Ryby łapiecie?
Tak.
Naprawdę czy na niby?
Na niby, tak? A łapałeś kiedyś prawdziwe ryby?
Tak.
Kiedy łapałeś?
U babci.
U babci? Nad jakim jeziorem?
Nad Głębocką.
Jakim jeziorem?
Głębocku.
Na Głębocku. I co, złapałeś jakąś rybę?
Tak.
Co ci się udało złapać?
Płotka.
Płotkę. I sam łapałeś czy z kimś?
Tato.
Z tatą. No to życzę sobie sukcesów wędkarskich. A tutaj, no nie wiem, czy są ryby, może jeszcze coś ci się złapie.
Ja chcę bliżej.
Dzień dobry, witam serdecznie, telewizja osiedlowa. Widzę, że tu dzieci bawią się, pluskają w jeziorze. To pańska córka i syn?
Nie, wnukowie.
Wnukowie, tak?
Wnukowie.
<laughs> No niektórzy twierdzą, że w jeziorze Swarzędzkim nie można się kąpać, a tu widzę, że dzieci pluskają się, woda jest czysta. Co pani na temat sądzi?
No nie jest zła woda, jak chodzi o czystość. No z brzegu jest troszeczkę, no to zawsze się zanieczyści. Tak, no i gdzie indziej nie mają gdzie iść. A tutaj jest no troszeczkę z brzegu tego jak widać, a tak no kąpią się. Na razie ani pryszczy, ani niczego nie mają, więc
Mamy tu przed sobą właśnie naszego pływaka, który nurkował przed nami. Słuchaj, jak nurkowałeś tutaj w nurtach jeziora Swarzędzkiego i co widziałeś? Woda jest czysta czy brudna? Co powiesz?
No.
Czysta?
Nie mam oczu otwartych pod wodą, ale wiem, że...
A nie otwierasz oczu pod wodą, nie otwierasz oczu pod wodą?
O nie, ale brudne.
Trochę jest zmącona, co?
Ja przed chwilą wyciągnąłem te dwa pienki. Te pieniek i dwie cegły.
Aha, pięki wystają. Dwie cegły wyciągnąłeś, tak? Czyli jest trochę zanieczyszczeń takich wzdłuż jeziora, tak?
No.
Ale widzę, że woda spływająca po tobie jest czysta. Specjalnie nie jesteś brudny. Czy nie jest to najgorsza woda chyba, co?
Nie.
Czy można się kąpać?
Można się kąpać, ale nie jest najgorsza.
Nie jest najgorsza. To jeszcze wracamy, bo obok siedzi nasz, yy, nasz pan, który jest z, z tego co wiem, yy, no, swarzędzaninem z krwi i kości. Ile pan lat już mieszka w Swarzędzu?
W Swarzędzu mieszkam już trzydzieści cztery, trzydzieści pięć lat.
trzydzieści pięć lat. Czy coś o Swarzędzkim Jeziorze może pan już powiedzieć? No jak pan ocenia czystość i stan wody w jeziorze Ze stanem tym, który pan obserwował jako młody chłopiec, odpowiednik, rówieśnik tych dzieciaków, które w tej chwili się kąpią?
Proszę pana, kiedyś tu było czysto i na razie jest, nie, nie jest źle, nie? Ale mogłoby być lepiej. Tylko miasto zaniedbało wszystko. Tylko miasto jest winne. Bo na dziko było tyle popodłączanych kanalizacji wszystkiego i, i tak się stało. No ale tak, żeby narzekać, to nie można narzekać.
No i w tym roku, to z tego co obserwujemy, jest znaczna poprawa czystości wody.
Oczywiście.
Tu są biobloki, które oczyszczają wszystkie ścieki wyciekające ze spółdzielni. Część zakładów pracy w tej chwili została tam już ukarana i, i niewiele wpływa. Bardziej chyba te ścieki pływają cybiną, ale tu przy brzegu, jak dzieciaki się kąpią, nie widać, żeby woda była czysta, bo wieczory mówią, że nawet można polować na raki, czy to prawda?
Tak, pokazały się raki. Żaby przede wszystkim się pokazały, bo tu nie było nawet żaby. Ale teraz no, trzeba powiedzieć, że poprawa jest na, bardzo duża. I jeszcze trochę, jak, jeśli tak w tym stanie, to będzie to czysta woda całkiem. Bo Cybina naniesie, ale co powinni zrobić? Zamknąć te torfowiska. Bo to największe śmieci to idą tam z torfowisk.
To jest z których torfowisk?
Tutaj przy Gruszynie.
Aha, tam te, te torfowiska przy Gruszczynie.
Jak pan tak wieczorem, jak oni wydobywają, nie? To pan zobaczy, jak Cybiną idzie ten brud wszystko.
Mhm. Czy daje się zauważyć tę tą mętną wodę? Pani jeszcze wspominała, że były takie czasy, kiedy ludzie przyjeżdżali z Poznania specjalnymi pociągami, yy, wycieczki tutaj no, przybywały do Swarzędza po to, żeby popływać na yy, łódkach, na żaglówkach. Yy, Pamięta pani te czasy? Co pani sądzi na ten temat?
Tak, właśnie, to były początki, jak żeśmy się tu przeprowadzili. I
Kiedy to było?
to było jakieś dwa, sześćdziesiąty trzeci rok.
W sześćdziesiątym trzecim.
Tak. To właśnie, no wtedy była organizacja taka, była wypożyczalnia, ludzie się tu zjeżdżali. No, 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 no coś, tu ludzi było w bród, dużo. I były i do zjedzenia, były takie budki, nie jak są obecnie prywaciarze też prowadzili to. Kajaki, rowery wodne i wszystko było. Nie wiem, co się z tym stało. Momentalnie tak po jakichś paru latach nie zostało nic.
No z tego, co słyszałem, podobno nowo wybrany burmistrz, pan Jacek Szymczak i tutaj Towarzystwo Miłośników Ziemi Swarzędzkich, Swarzędzkiej, podobno chcą zapoczątkować taki właśnie proces odnowy sportów wodnych na Jeziorze Swarzędzkim. Ma powstać sekcja żeglarska, wioślarska, kajakarska, wypożyczalnia kajaków, rowerów wodnych. Jak pani sądzi, że czy będą chętni do korzystania z tego typu sprzętu?
Ojej, ojej, bardzo dużo. Na to tylko każdy czeka. Bo przecież każdy by chciał sobie popływać, po, yy, powypożyczać. No, a gdzie jeździć daleko, jak tu mamy pod nosem?
Oczywiście. Te osiedla są wspaniale położone właśnie nad brzegiem Jeziora Swarzędzkiego, aż się prosi, żeby to powstało.
No to póki co życzymy, życzymy młodzieży, żeby spędzała wspaniale wakacje nad Jeziorem Swarzędzkim.
Organizacja, żeby
Z tego co wiemy, pani tu oceniła krytycznym okiem, że woda nie jest najgorsza.
nie.
Można się kąpać, ale czekamy na żaglówki, na kajaki, na łódki na Jeziorze Swarzędzkim.
Żeby było wreszcie tak jak kiedyś.
Dziękuję pani i życzę przyjemnego wypoczynku wakacyjnego. Dzień dobry, panie posterunkowy. Widzę, że kolejny obchód po dzielnicy naszej, tutaj po, po osiedlu. Widzę, że pan interesuje się tym czerwonym Fiatem sto dwadzieścia pięć P bez numerów rejestracyjnych, z karteczką, czy co się, co się dzieje z tym samochodem?
To jest samochód, to jest samochód, który, który właściciel chciałby po prostu sprzedać na części względnie, względnie w całości, jeżeli by się udało. No ale wychodzi na to, że chyba jak na razie, jak na razie nikogo chętnego nie znalazł. No, a że samochód jest po prostu wyrejestrowany, no to dlatego jest po prostu bez numerów rejestracyjnych, nie? Tylko że kwestia jest jeszcze taka, że w zasadzie jest mi znany właściciel tego samochodu i będę musiał w najbliższym czasie, będę musiał z nim porozmawiać, co ma zamiar po prostu z tym samochodem zrobić dalej.
Czy takich samochodów ma pan na swoim spisie więcej, prawda? Bo z tego co wnioskuję, to...
No jest tu, jest tu jeszcze, jest tu jeszcze w sumie można powiedzieć dwa czy trzy samochody, które, które, które po prostu musiałbym ustalić właścicieli tych samochodów i porozmawiać z nimi odnośnie kwestii usunięcia tych samochodów z terenu osiedla, bo z biegiem czasu mogą się stać zagrożeniem dla dzieci, dla mieszkańców.
No właśnie, widzimy tutaj nowy kosz na śmieci. Jak pan ocenia, czy wprowadzenie tych koszy no, zwiększyło czystość na osiedlu?
No oczywiście, bo w poprzednich, w poprzednich okresach, w poprzednich okresach czasu no, było, było widać, zauważało się na, na chodnikach czy na, czy na trawnikach dość sporo papierków po jakichś tam cukierkach, nie cukierkach, chipsach, a obecnie od momentu, od momentu w zasadzie wstaw, jakby można było powiedzieć, stawienia tych koszy, no ilość, ilość papierów i, i, i zanieczyszczeń tego typu na osiedlu po prostu się zmniejszyła. Jest to, jest to, jest to dość dobry, jak to się mówi, przejaw, no, ze strony, można powiedzieć.
A kto wstawił te kosze? To spółdzielnia chyba.
To najprawdopodobniej, najprawdopodobniej spółdzielnia to wprowadziła, no bo mówię, w zeszłym roku, w zeszłym roku, o ile pamiętam, byłem w tej sprawie w administracji, czy nie dałoby rady kilku koszy ustawić na osiedlu, ponieważ takowych brakowało wówczas.
No w tych żółte takie nietypowe kosze, ale skuteczne. Tutaj niektórzy podginają daszek, widać, ta, ta, ten element konstrukcyjny jest troszeczkę słaby, ale chyba spełniają swoje zadanie, bo to osłona przed deszczem, przed ptakami, które nie wydziobują śmieci.
No to już, ale to już kwestia, kwestia wyginania tych, tych daszków, to już jest, jak to się mówi, kwestia naszej własnej kultury.
To ważne, że są. O. A że młodzieży, nie huśtajcie na tych daszkach, bo widzicie, co się dzieje, nie? A wrzucacie śmieci do tych koszy? Tak. Wrzucali już kiedyś tutaj opakowanie po lodach? Wrzucaliście. No, to namawiajcie innych, żeby też tylko wrzucali. Jeszcze nie wrzucałeś, nie miałeś okazji. Ale pewnie... No, cześć. Panie dzielnicowy, jesteśmy na pętli autobusowej, taki właśnie węzeł komunikacyjny, osiedle Kościuszkowców. Od wielu, mieszka- od wielu mieszkańców słyszymy właśnie takie opinie, że y, szczególnie w godzinach wieczornych tutaj no, no, dzieją się jakieś dziwne rzeczy. Młodzieńcy zjeżdżają na motocyklach, na samochodach, że no, nie widać śladów działania policji. Co pan sądzi o tym rejonie? Bo ten rejon panu również chyba podlega, tak?
Tak, ten, ten rejon mi podlega i jak to się mówi, wielu mieszkańców tutaj mieszkających w pobliżu też podobne sprawy mi zgłaszało. Jednakowoż tyle, tyle ze swojej strony, co mogę zrobić, to ewentualnie od czasu do czasu, dajmy na to, kogoś skontrolować, czy jeżeli jedzie w sposób niebezpieczny, zatrzymać, pouczyć, względnie nałożyć mandat karny. Ale autentycznie jest to miejsce dosyć zagrożone, bo ci młodzieńcy, którzy jeżdżą tutaj, no po prostu robią sobie z ulicy Kwaśniewskiego tor wyścigowy. Chociaż w ostatnim czasie, no w pewnym sensie ze swojej strony podjąłem taką decyzję, że żeby się wielu rodziców tych młodzieńców na przykład nie zdziwiło, jeżeli komuś zostanie, przypuśćmy, odebrane prawo jazdy, względnie sporządzony wniosek do kolegium. No bo niestety no, obecnie no, nie możemy sobie po prostu pozwolić na to, żeby w taki sposób oni tutaj ujeżdżali sobie i zakłócali ludziom spokój. Również przy okazji miałbym pewną, jak to się mówi, ostrzeżenie dla rodziców dzieci, którzy tutaj też w godzinach wieczorowo-nocnych i w dosyć dużym nasileniu ruchu po prostu po pętli no, ujeżdżają sobie rowerami. I prosiłbym, żeby rodzice normalnie tych dzieci no, w jakiś sposób zwróciły uwagę na swoje pociechy, żeby potem czasami do jakiejś po prostu tragedii nie doszło.
Znaczy jeżdżą tutaj po tych drogach asfaltowych, tak? Wokół pętli.
No oczywiście i, i w sumie dokładnie rzecz biorąc, no mimo że jako tako na razie jeszcze żadnego z nich, można powiedzieć, nie skontrolowałem, ale przypuszczam, że co najmniej połowa z nich to raczej no, nie ma karty rowerowej albo przy sobie, albo w ogóle.
I serdecznie panu dziękuję, nie będę, będę przeszkadzał, wiem, że pan już ma w planie obejście całego osiedla i jakieś sprawy związane właśnie tutaj z komisariatem. Jeżeli pan pozwoli, to przy najbliższej okazji porozmawiamy o sprawach bieżących dotyczących właśnie bezpieczeństwa tu na osiedlu Kościuszkowców. Dziękuję panu bardzo. Nasz... Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Do widzenia.
A kiedy pan na urlop idzie w ogóle? Chciałem zapytać. <laughs> Był pan już na urlopie?
<laughs> Część urlopu już wykorzystałem w czerwcu, także teraz najbliższe to z tego co wiem to jest w październiku, także całe lato będę tutaj.
Całe lato. Dziękuję serdecznie, do widzenia. Że pan tutaj stoi. Panie kierowco, jak pan ocenia sierpień, początek sierpnia, ruch w pana autobusie zmniejszył się, zwiększył? Co się dzieje?
No zmniejszył się ruch na pewno. No i więcej ludzi chyba wyjechało właśnie na wczasy, tak gdzieś to może przez to, że większe zarobki są.
To się wyczuwa, że jest mniejszy ruch.
Tak, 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 zarobki większe, bo wszystko idzie w górę.
Wszystko idzie w górę. Ja tu nieprzypadkowo do pana podszedłem, bo krążą słuchy, że pana autobus wyróżnia się no, niesamowitą tutaj taką, bym powiedział, no, dogodnością socjalną. Mianowicie mówią, że pan w autobusie ma natryski. Wszystkie dziewczyny, które wchodzą do autobusu, są sprawdzane, czy mają strój kąpielowy. Czy to prawda? Może pan się, może pan się wytłumaczy z tego.
No nie, nie, nie. To chyba ktoś puścił taką, wie pan, propagandę. No, ale chciałoby się takie autobusy, żeby były na przykład z natryskami, jak tak tu ludzie chcą.
Nie, nie, ja tu...
Może takie zrobią w przyszłości.
No, słyszeliśmy, że pan to właśnie jest duży kpiarz i któregoś dnia taki numer pan zrobił, a jedna z, ze starszych pań nawet poważnie zapytała, czy to prawda, że tu nawet pan plecy myje między y, przystankami.
No nie, nie, raczej nie, no wie pan.
No, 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 no.
To na pewno żarty ktoś zrobił.
Na pewno jakie żarty, chociaż coś w każdym placu, w każdej, każdej plotce, w każdym żarcie coś jest.
No, wakacyjne.
W każdym razie życzę panu y, jak najmniej upalnych takich dni, bo rzeczywiście za kierownicą pan chyba upocony, tu widzę, że na plecach ślady.
Dziękuję, dziękuję. No trochę jest niestety.
Trochę pan przesiąkł był, tak?
No ale trzeba, trzeba pracować.
No. Kiedy pan na urlop idzie?
Ja już miałem urlop, proszę pana.
Już pan miał urlop.
Już miałem. Także akurat miałem ładną pogodę.
A gdzie pan wypoczywał?
W Puszczy Nadnoteckiej. W Chojnie.
A, w Chojnie.
No to mówię, że...
Mm, Pojezierze Sierakowsko, Międzychodzkie, Chojno.
Więc mówię, że ładnie było i dobrze.
Pozazdrościć.
No niestety ja innym życzyłbym tego też wypoczynku takiego.
Dziękuję bardzo. Szerokiej drogi. Osiedla. Widzimy sympatyczna scenka. Tatuś na, na barana, na barana balucha ma. To cała rodzinka w komplecie. Można wiedzieć, skąd państwo w tej chwili podążacie. Byliście już na wakacjach. Co robicie w tak upalne lato?
Co robimy w tak upalne lato? Bawimy się, tańczymy, śpiewamy.
Wesoło. A to z jakiego, z jakiego powodu?
Trzeba się cieszyć życiem, nie można być smutnym cały czas.
I o to właśnie chodzi. Życzę przyjemności i uśmiechu. Wakacyjnego uśmiechu.